Hej, cześć, siemka, witam Was. Dzisiaj mieliśmy nakręcać przesyłki, ale że zadzwonił dzwonek, otworzyliśmy i tam był listonosz z paczką z Card Zone.
Z Cards Planet.
Cards Planet, mi to myli.
Weź tą kartkę. To troszkę akcesorii takich różnych.
Do kart przyda się na pewno.
Tak.
Trzymam.
Dawno żeśmy tam nie zamawiali nic, ale coś trzeba było zamówić. O, jakąś saszetkę nam wrzucili gratis.
O, zimna, ale fajna.
Dobra, pudełko puste. O, ktoś to lubi strzelać. Sebek.
Ale fajne.
Dobrze. Dobra, to. Tu są stojaczki na karty. Postanowiłem.
Postanowiliśmy.
No ty, Mati, akurat o stojaczkach nie wiedziałeś, ale chciałeś kiedyś. Komplet stojaczków, a tak. O tak, żeby były. Dobra.
Tutaj mamy, ja teraz otwieram kolejne.
No to tu pokaż, co to otwierasz. Wiesz, co to jest?
Tak, takie przegródki do kart.
To jest test, co to jest. Jak to będzie działać. Takie coś. Dobra, postaw na razie. <laughs> Dobre, stojaczki się.
Stawiam.
Chyba to trzeba w ten sposób, a stojaczki się... Dobra, następne co mamy? Otwórz sobie tą saszetkę może. Otwórz tą saszetkę, co nam tam wrzucili w saszetce.
Dropnie. Szurle.
I herb jakiś chyba. Nie, line upy.
Powtóreczka.
No to postaw tu, jak masz stojaczek, to postaw tu.
I powtóreczka.
Ale bardziej, mod.
Oj.
Dobra, nauczysz się.
Trzeba się przyzwyczaić. Jak szalony.
Szalony to już dawno coś nie nagrywał chyba, nie wiem.
No.
Mniejsza z tym. Jego sprawa. Nie ma czasu, czy coś tam, trudno. Czasem tak życie robi. Tu są pudełeczka.
Pudełeczka.
Dwa na karty. Taką, a powtóreczki jakieś. Dobra, młody, to sobie będzie, daj, ja ci złożę, a ty tam otwieraj następne.
Dobra, ja sobie otwieram ze składek. To są na toploaderki na karty XXL. Czekajcie, przyniosę jakąś jedną. Sprawdzimy, jak tam idzie z tymi kartkami.
Niestety to są na te większe XXL-ki, ale problem jest w tym, że nigdzie w chwili obecnej nie ma tych 6 na 4 cale. To są 5 na 7.
To są lata, co były kiedyś tam. Tam kolejne. Ale nie wypadają.
O, troszkę za duże na te karty, ale to na tamte stare ma być, wiesz?
Wiem.
To na tamte stare, te to tak. Dobra. To się będzie wywracać, bo to jest za ciężkie. To nie jest pod, to są stojaczki specjalne.
Wiem. Nie. Wiem.
Czyli tak, tu mamy tych toploaderków troszkę. Dobra, i
Dobra, i idziemy. To trzeba ostrożnie. O, jest, dobra, dobrze się urwało. Coś tutaj mamy, żeby to przykręcić.
o, śrubeczki.
I tutaj możemy
To jest holder na jedną dużą kartę albo na cztery małe. Nie marzej paluchami. No, tak to wygląda. Czyli tutaj można sobie jakąś
Ronaldo wstać, albo lewo.
kartę wsadzić. Coś w tym stylu. Oczywiście to jest na dużą kartę albo na cztery małe. No, to tak na wystawę, na naszą półkę pozbierasz sobie swoje najładniejsze karty i sobie wystawisz. Dobra, młody, kończ, bo to pudełko to ja nie wiem, jak się składa, wiesz.
O, te limity się trzymają, toploaderki się nie trzymają na nich. Limity się trzymają, takie XXL, które pokazałem. Trzymają się fajnie, no to fajne. Przyda nam się.
Dobra, młody, kończymy. Super przesyłeczka.
No. Cieszę się.
Jeszcze koszulki musimy twarde sobie dokupić kiedyś, ale to przy okazji. No to zapraszamy do kolejnych filmików.
Pa.
Narka.
Narka, pa i bye bye.
Cześć.